Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani. Robimy sobie dzisiaj czytanie dla wszystkich znaków zodiaku. Odważysz się poznać, co karty odsłaniają? Dzisiaj będzie czytanie dla Strzelca, także witajcie Strzelce. Czy odważycie się poznać, jaki przekaz mają dla Was karty? Kochani, czytanie jest bezterminowe. Pamiętajcie też, że każde czytanie jest inne. Energie mogą być podobne, ale nigdy nie będą takie same. One się po prostu nie nakładają jedna na drugą. Także chciałabym, żebyście to mieli z tyłu głowy, pamiętali o tym. Jest to czytanie ogólne, nieprywatne, nie będzie z każdym rezonowało, więc bierzcie to, co potrzebujecie, resztę odrzucajcie. Wiadoma sprawa. I jeśli będzie Wam się podobało, to poproszę o łapkę w górę i komentarze. Dobra, no bo to patrzymy. To patrzymy, kochani, sobie, co chcą odsłonić karty przed Strzelcem. Jakie informacje dla Strzelca? <clears throat> Kochani, dla części z Was bardzo potrzebujecie zmiany w Waszym życiu. Zmiany na zasadzie uporządkowania Waszego otoczenia, uporządkowania sytuacji, które gdzieś Wam są solą wokół. Będziecie, kochani, odcinać się od sytuacji, od osób, które powodują, że stoicie w miejscu, które powodują, że nie możecie się rozwijać dalej, że tak jakby Was blokowały, tak jakbyście nie czuli niemożność ruszania do przodu. Od takich rzeczy, kochani, będziecie się odcinać. Odgrodzicie to jedną wielką krechą, to już było, temu już podziękujemy, ruszamy do przodu, bo tak chcemy, to jest Wasza decyzja. Tutaj będzie, kochani, robione jedno wielkie cięcie, tutaj będzie robiony generalny porządek w Waszym życiu, ponieważ pewne sytuacje zabrnęły za daleko, pewni ludzie sobie pozwalają sobie za dużo w Waszym życiu i stwierdziliście, że jest Wam potrzebna zmiana na odcięcie pewnych osób i pewnych sytuacji z Waszego życia. Dobrze, kochani, to jest dla części. Jesteście osobami bardzo wrażliwymi, szukającymi kompromisów. Jesteście osobami empatycznymi. Jesteście osobami, które Bardzo dobrze radzą sobie z sytuacjami, które wymagają waszej uwagi. Potraficie ogarnąć bardzo dużo rzeczy naraz. Macie ten spokój w sobie. Jeżeli go nie macie, to go szukacie. Szukacie tego balansu takiego. Nie wchodzicie w konflikty, ponieważ jest to wam niepotrzebne. Szukacie zawsze rozwiązania takiego, żeby ono było zadowalające dla jednej i dla drugiej strony. Nie wchodzicie w zwady, ponieważ nie czujecie tego, jest wam to niepotrzebne. No i szukacie tego wewnętrznego spokoju lub macie ten wewnętrzny spokój, którym generujecie. Osoby przebywające w waszym towarzystwie bardzo dobrze się czują, ponieważ wasza energetyka wpływa na otoczenie. Takimi osobami, kochani, jesteście. Dla części z was widzę, że bardzo mocno powracacie do tego, co już było. Powracacie do swojego życia, które mieliście wcześniej. Nie możecie się też z pewnymi rzeczami pogodzić lub może być też tak, że bardzo mocno wspominacie coś, czego już nie ma w waszym życiu. Jakąś sytuację lub jakieś, kochani, osoby, których już niestety, ale w waszym życiu nie ma. Bardzo często powracacie myślami do tych chwil z tymi osobami lub do tych sytuacji, tak? Tutaj ogromną rolę odgrywają wspomnienia, ogromną rolę odgrywa emocjonalność. Wy tak jakbyście troszeczkę nie mogli się pogodzić z pewnymi rzeczami, których już w waszym życiu nie ma lub osób, których w waszym życiu nie ma. Tu jest też duża tęsknota za czymś lub za kimś. To jest, kochani, dla części. Dobrze. Dołożymy sobie karty i zobaczymy sobie tą waszą emocjonalność i spokój. To, kochani, wychodzi to wasze poukładanie się, kochani, to wasze inne spojrzenie na świat, ten wasz spokój, to wasza empatyczność i wrażliwość wychodzi, kochani, z tego, ponieważ wcześniej odczuliście bardzo duże poczucie straty, odczuliście pewną stratę kogoś lub czegoś w waszym życiu. Odczuliście taką porażkę życiową, odczuliście brak czegokolwiek. Wy będziecie wiedzieć, o co chodzi w waszym życiu. Ten brak, ta niemożność poradzenia sobie z pewnymi sytuacjami, kochani, spowodowała w was, że powiedzieliście sobie dość. Powiedzieliście sobie dość, ja już tak nie chcę, ja już tak nie chcę żyć, ja muszę coś zmienić w swoim życiu. I wy, kochani, zmieniliście to w swoim życiu.
Teraz szukacie spokoju, nie wchodzicie w sytuacje konfliktowe. Wy sami sobie to wypracowaliście. Ta empatyczność zawsze w was była. I ta empatyczność też mogła spowodować to, że poczuliście się bardzo, może też w pewnym sensie wykorzystani w pewnej sytuacji, gdzie poczuliście, że zdeptana jest wasza wartość jako człowiek. Ale, kochani, powiedzieliście dosyć. Powiedzieliście dosyć i wybudowaliście, wypracowaliście sobie to, kim jesteście teraz. Osobą szukającą spokoju, osobą nie wchodzącą w zwady, unikającą czegoś takiego, szukającą równowagi. Umiecie wybrnąć z bardzo trudnych sytuacji. Wam się, kochani, to udało. Wam się, kochani, to udało. Dobra. To jest, kochani, dla was nagroda. Wyciągnęliście bardzo duże wnioski z tego, co się wydarzyło w waszym życiu, z jakichś przykrych dla was doświadczeń. I to, kochani, to, kim teraz jesteście po wyciągnięciu wniosków z tej sytuacji, to jest po prostu prezent od życia, to jest dar od losu. To jest wasza wygrana. Wy wygraliście życie, wy wygraliście siebie, swoje podejście do pewnych sytuacji, inne spojrzenie na świat, bo sami sobie to wypracowaliście. Lub może być tak, że coś, kochani, wygracie. Może być tak, że jakieś duże pieniążki na was czekają. Może być tak, że ktoś wam sprawi niesamowity prezent. Lub po prostu dowiecie się o niespodziewanym spadku, który gdzieś tam na was czeka. Też tak, kochani, może być. Ale tutaj po prostu mam wrażenie, że wy wygraliście życie, wy wygraliście siebie. To, kim teraz jesteście, dzięki temu czemuś, co się wydarzyło w waszym życiu. Dobra. Ale bardzo mocno też niektórzy z was, moi drodzy, się trzymają. Trzymają przeszłości, trzymają tego czegoś, co już było. Puśćcie to, kochani. Nie warto. Nie warto wspominać rzeczy, nie warto wracać do sytuacji, które były ciężkie w naszym życiu. Ponieważ sami podważamy sobie, sami torujemy sobie drogę naprzód. Tym, że wracamy do przeszłości, która już była. Lub może być tak, że ktoś bardzo mocno trzyma się kwestii finansowych. Bardzo mocno trzymacie się kwestii finansowych, bo to jest wasze wypracowane. Boicie się, że to stracicie. Tutaj też może tak być, że to może być jakaś obawa. I bardzo mocno trzymacie przy sobie te pieniążki. Ale tutaj może należałoby poluzować troszeczkę. Bo wiecie, materia to jest rzecz nabyta.
Ale to wszystko zależy oczywiście od Was. No tutaj też widzę, może być tak, że otrzymacie <clears throat> informację, że jakieś bardzo duże pieniądze do Was trafiły i Wy będziecie je racjonalnie wydawać. Nie pójdziecie szeroko, tylko po prostu małymi krokami będziecie inwestować tą pulę pieniędzy, którą otrzymacie. Dobrze. Patrzymy, od czego tak będziecie się odcinać w Waszym życiu. Będziecie odcinać, no tak jak mówiłam, ciężkość, przytłoczenie, coś, co powoduje, że Wy stoicie w miejscu. To, kochani, będzie odchodzić. To Wy będziecie od siebie to odcinać, bo Wy już tak nie chcecie. Nie chcecie, żeby sytuacje lub osoby powodowały to, że Wy czujecie się przytłoczeni, że Wy czujecie się przygnieceni tym wszystkim. Też może być tak, że są na Was wylewane czyjeś żale i tego się zrobiło za dużo. Lub jest przytłoczenie jakimiś obowiązkami, od których musicie się odciąć, bo nie dacie rady. Lub po prostu ktoś wylewa na Was swoje żale, Wy jesteście takim pojemnikiem na wylewanie czyichś żali, na te żale i Wy sobie na to nie pozwalacie. Odcinacie to od siebie. Stawiacie granice po prostu. To, kochani, odchodzi, bo Wy stawiacie granice. Dotąd i ani kroku dalej, bo ja sobie na to nie pozwolę. Bardzo dobrze. I to, kochani, będzie bardzo dobre posunięcie. Jeżeli zamierzacie to zrobić, a się zastanawiacie nad tym, czy w ogóle to zrobić, to to po prostu zrobić. Zrobić to, bo to będzie dla Was prezent. Wy odzyskacie tak jakby lekkość życia po tym wszystkim. Bo to dana sytuacja w Waszym życiu, czy dane osoby w Waszym życiu Was po prostu przygniatają. I jest potrzeba odcięcia, żebyście Wy poczuli się lżej. Żebyście Wy mogli zacząć żyć. Bo tutaj coś Was ewidentnie trzyma w jednym miejscu. Nie pozwala Wam ruszyć do przodu. A w momencie, kiedy poczynicie pewne kroki i stawicie granice, wszystko ruszy do przodu. Super. Moje koty wariują. <laughs> Macie, kochani, na to siłę. Może Wam się wydawać, że nie macie, ale macie na to siłę. Macie na to siłę na zrobienie porządku z sytuacjami, które wymagają tego nie od wczoraj. To się nałożyło.
Kiedy będzie trzeba, pokażecie pazur. I ten pazur tutaj, mam wrażenie, jest bardzo mocno wymagany, żebyście pokazali ten pazur. Bo ktoś was postrzega jako osoby słabsze, ale wy <laughs> nie, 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 absolutnie. Nie jesteście osobami słabymi. Macie siłę, która w was drzemie, którą trzeba użyć w pewnych sytuacjach waszego życia. Po to, żebyście wy poczuli się lżej. Takie cięcia są potrzebne w waszym życiu. Dobrze. Patrzymy sobie teraz, o co tu chodzi z tym wracaniem do przeszłości. Stoicie przed trudnym wyborem, kochani. Wybór jest na tyle trudny, że nie możecie dokonać, nie możecie go dokonać, ponieważ ta przeszłość was trzyma. Nie możecie się pogodzić z pewnymi sytuacjami. Jeśli to, kochani, dotyczy się odejścia pewnych osób z waszego życia, które już nie wrócą niestety, to stoicie przed trudnym wyborem zamykania. Wybór może należeć do trudnych, ponieważ wymaga od was zamknięcia tej przeszłości. Wspomnienia zostają zawsze, wiecie o tym. Ale tutaj należałoby zamknąć tą przeszłość, ponieważ ta przeszłość nie pozwala wam ruszyć do przodu. Nie pozwala wam ruszyć dalej, bo ona was trzyma w jednym miejscu. Ona, jeżeli nie zamkniecie jednych drzwi, które są nadal otwarte, nie otworzą się kolejne, bo te niezamknięte sprawy będą się za wami ciągły, kochani, dalej. One będą nieuporządkowane. I zrobi się taki chaos. Dlatego wy stoicie przed tym trudnym wyborem, ponieważ trudno wam się pogodzić z tym, żeby zamknąć pewien etap waszego życia, bo ważny etap waszego życia, tak? Dobrze. <clears throat> Ale wy to zrobicie. Kochani, wy to zrobicie dla rozsądkowo myślących osób. To wyjście z sytuacji będzie najlepsze. Żebyście się poczuli szczęśliwi, żebyście się poczuli wolni, żebyście poczuli radość w sobie i ponowne zaufanie do samego siebie, stanięcie na nogi. Jest potrzeba zamknięcia pewnego etapu w waszym życiu, pogodzenia się z tym, zaakceptowania tej sytuacji, żebyście wy mogli poczuć to szczęście, tą lekkość. Tego dotyczy ten trudny wybór. Ok. Macie na to jakiś plan, kochani. Macie na to jakiś plan, ale na tą chwilę jeszcze wam jest trudno się zdecydować. Bo z jednej strony trzyma stare, a z drugiej strony kusi nowe. Wiecie, o co chodzi. Ale należałoby zamknąć stare, żeby ruszyć w nowe.
Planujecie coś, macie taki zamiar. Zrobicie to wtedy, kiedy będziecie gotowi. Podejmiecie ten wybór wtedy, kiedy będziecie gotowi. Zamkniecie przeszłość wtedy, kiedy będziecie gotowi. Wszystko zależy od Was. Decyzja należy do Was. Ale żeby odzyskać tą radość z życia, należałoby zamknąć pewne sprawy w Waszym życiu. Mam nadzieję, kochani, że ten przekaz udzieli Wam pewnych odpowiedzi na nurtujące Was pytania. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia.